Pracując z naszymi klientami na projektach doradczych, często prowadzimy taką dyskusję, z kim tak naprawdę może porozmawiać lider, właściciel, członek zarządu o swoim biznesie, o swoich problemach. Wiele osób ma bardzo pozytywne doświadczenia z coachingiem, z mentoringiem, z doradztwem. Jednak na koniec przychodzi taka refleksja, że potrzebny byłby taki program, który byłby w stanie pogłębić pewne elementy i był takim partnerem zarówno w biznesie, jak i w osobistych projektach rozwojowych. W takim partnerstwie biznesowym nie chodzi o to, że ja wiem lepiej, ale bardzo często chodzi o to, że wiem inaczej. I to jest dużą wartością dla danej osoby. Często mam taką sytuację, że po godzinnej, półtoragodzinnej dyskusji na temat różnych problemów biznesowych właściciel, lider wstaje i mówi: dobrze, to teraz wiem już, co mam zrobić. Analizując nasze doświadczenia w tym zakresie, zarówno współpracy doradczej, jak i współpracy w zakresie mentoringu i coachingu, stworzyliśmy certyfikowany program Wirtualny Członek Zarządu, który obejmuje dwa obszary tak naprawdę. Pierwszy to jest doradztwo i operacyjne wsparcie dla zarządzania w firmie, a drugie to jest indywidualne wsparcie rozwojowe dla osób w zarządzie, liderów lub właścicieli firm. Jako wirtualny członek zarządu współpracujemy w operacyjnym podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów, we wdrażaniu projektów, które mają przesunąć firmę do przodu. Z drugiej strony także doradzamy liderom, doradzamy właścicielom, wiedząc, że to oni na końcu właśnie podejmują decyzję. Jedna z teorii podejmowania skutecznych decyzji, na której bazuje wirtualny członek zarządu, mówi o tym, że dla podjęcia skutecznych decyzji potrzebnych jest kilka punktów. Pierwszy z nich to umiejętność budowania wielu opcji. Drugi punkt to umiejętność redukowania tych opcji do liczby policzalnej. Przy czym jedna z tych opcji powinna być opcją zewnętrzną, opinią zewnętrzną. Na końcu lider sam podejmuje decyzję lub może ją nadal konsultować, ale to on podejmuje decyzję. I ostatni punkt to gotowość do weryfikacji i monitorowania podjętych decyzji. Wirtualny członek zarządu działa więc na dwóch poziomach. Pierwszy to jest doradztwo i operacyjne wsparcie działań firmy, a drugi to jest wsparcie indywidualne osób w tym obszarze, w którym mówimy, żeby lider mógł z kimś porozmawiać o swoim biznesie jako partnerze i żeby różna opinia pomogła mu ostatecznie dojść do własnej decyzji w tym zakresie. W wirtualnym członku zarządu chodzi zatem o podejmowanie skutecznych decyzji, komfort pracy lidera, Oraz to, co nazywamy myśleniem out of the box, czyli dostarczenie inspiracji oraz nowej perspektywy na rozwój firmy.